W tych Jezusowych opowiadaniach o, o Królestwie Bożym nie chodzi o porównywanie tego, czy nasz świat jest na tyle wystarczający, żeby był dobry i alternatywą jest jakiś świat Boży. Świat Boży, co tam Pan Bóg dla nas przygotował. To nie tak. To jest tak naprawdę opowieść o ciągłej, czułej obecności Boga i Jego działaniu. Bo nie chodzi o to, że jak my będziemy iść drogą Ewangelii i wierni, pozwolimy na ten wzrost, który nam Jezus proponuje, że się zwiększy nasz komfort, że się lepszy, ulepszy nasze życie, czyli warunki życia, super, tu nas, co nas otacza. My się zmienimy w środku, bo Królestwo Boże w was jest, tak mówi Pismo Święte. Czyli jestem wtedy w stanie pozwolić rosnąć ziarnu miłości, wiary we mnie. To zwiększa jakość mnie samego, mojej istoty. To jest zupełna zmiana. Nie tylko chodzi o to, żeby było mi się, żeby żyło mi się lepiej, bo my ciągle do tego dążymy, to my umiemy robić. Tylko żebym odkrył wartość siebie, tego kim jestem. I co ciekawe, że właśnie w tym ziarnie jest wszystko zapisane. W ziarnie jest zapisany cały kod genetyczny tej rośliny. Wszystko. Tam już, już wszystko wie, jak tam ma iść. Co potrzeba? Cierpliwości. Po prostu cierpliwości. Pozwolić wzrastać. A czego nam brakuje? No właśnie, cierpliwości. Że raz na jakiś czas się tam uszarpniemy na coś, coś tam modlitwę, pielgrzymkę, zmianę, jakąś głębszą spowiedź. No i co? Nic. To, to potrzeba być wytrwałym. W tej wytrwałości jest ukryty wzrost. W tej wytrwałości jest ukryte wspaniałe piękno, które daje, daje nam Bóg. Czy ja taki jestem?